Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywamy z auta. Przyjechaliśmy specjalnie na taką świetną górę u nas w mieście, gdzie rozciąga się świetna panorama na Cieszyn. I no dzisiaj troszeczkę jest pochmurniej. Możemy cieszyć się dobrym czasem. I dzisiaj mamy taki temat, który również pomoże każdemu, kto pragnie tej wolności w Chrystusie, kto czuje, że jest w jakiś sposób związany, że to nie jest ta wolność, o której słyszy. I tematem dzisiejszym są więzy dusz, czyli związania duszewne i przyjrzymy się tak naprawdę, czym są. Rzucę na to światło biblijne, dlatego że moją podstawą jest Biblia w głoszeniu i jakby to, co jest biblijne, jest bliskie naszemu sercu. Amen.
Amen.
Także dzisiaj mówimy o więzach dusz, a więc istnieją dwa rodzaje więzi duszewnych. Pierwsze z nich to są boskie, Boże połączenia, gdzie owocem takich relacji będzie wszelkie dobro. Będzie wszelkie dobro płynąć z takich relacji z przyjaciółmi, z rodzicami, z małżonkiem, z dziećmi. I w księdze Genesis 44:30 widzimy, że życie Jakuba, Izraela, było związane z życiem Beniamina, jego syna. I to było boskie połączenie. I jest to jakby przykład na więź duszy, która jest więzią dobrą, która jest więzią pomiędzy ojcem a synem. Kolejnym takim dobrym przykładem jest to król Dawid z Jonatanem. Tutaj również było połączenie Boże, boskie. W Biblii czytamy, że ich dusze wzajemnie do siebie przywarły, przyległy, byli przyjaciółmi, byli, można powiedzieć, bardzo ze sobą blisko, bardzo się kochali i mieli wspólny cel. I słuchajcie, wiemy również, że szatan wszystko wypacza przez grzech, więc jeśli ludzie mogą być połączeni boskimi więzami, to również mogą być połączeni w sposób nieboży. Amen. I bezbożna więź duszy jest wynikiem złamania boskiego planu. Czyli Bóg w swojej mądrości przewidział dla ludzi bezpieczne relacje. Amen. Bezpieczne relacje, które są na Jego warunkach, są na Bożych warunkach. Natomiast ludzie, jeżeli wyłamują się z tych Bożych dróg, wpadają w sidła. Zresztą ja na poprzednim filmie Właśnie poruszam temat takich sideł też również w relacjach z ludźmi, choć omawiam to bardziej ogólnie dzisiaj, bardziej szczegółowo się temu przyjrzymy. I tak na przykład jest z seksem też. Bóg stworzył seks jedynie dla małżeństw, gdzie dwie osoby ze sobą związane są przymierzem małżeńskim i to jest w oczach Boga dobre. Natomiast seks poza małżeństwem tworzy już perwersję, wypaczenie boskiego planu i związuje ze sobą dwie dusze w nieboży sposób. Czyli tak naprawdę powstają nieboże więzy duszewne między kobietą a mężczyzną. I tak samo jest ze wszystkimi, można powiedzieć, grzechami, nie tylko ze seksem, ale także jeżeli na przykład ludzi łączy więź upijania się alkoholem, ćpania, palenia, plotkowania, tak? Więc jakby tutaj mamy cały jakby arsenał grzechu, gdzie ludzie mogą się łączyć i te związki nie przynoszą Bogu chwały tak naprawdę. Amen. Dlatego, że żyjemy, żeby przynieść Bogu chwałę. I uwolnienie od bezbożnych więzów dusz jest to po pierwsze wyznanie grzechu, potem musi przyjść skrucha, pokuta, wyrzeczenie się niebożych więzów duszewnych i w ten sposób jakby to jest droga do wolności. I związania duszewne są różnego rodzaju, tak jak wcześniej mówiłam, mogą być nimi związania z bliskimi osobami, z którymi żyjesz obecnie, jednak mogą być to również związki, słuchajcie, z przeszłości. Może to jest były mąż, była żona, były chłopak, dziewczyna, były przyjaciel, czy były miejsce w kościoła, gdzie po prostu zostałeś źle potraktowany przez przywódców. I jest to miejsce, do którego ciągle obsesyjnie powraca się w sercu swoim, czy w głowie swojej, jakkolwiek to nazwiemy, obszar myśli. Powracamy tam cały czas myślami. To jest obsesyjne myślenie ciągle o tym miejscu, o tej osobie, za tym wędrują przeważnie emocje, jest też pamięć emocjonalna i to wszystko jakby próbuje cię związać. Twoje myśli ciągle wracają do przeszłości, do tej osoby, do tych miejsc. I czasem może faktycznie już być tak, że nie masz fizycznego, realnego kontaktu z tą osobą, czy z tym miejscem, ale twoja dusza jest zniewolona i twoja dusza wydaje się być w komunikacji z tymi ludźmi bądź tym miejscem. Cały czas jakby czujesz, że to w tobie żyje, tak? Jakby realnie tego już nie ma, ale żyje to wewnątrz ciebie i to jest związanie. To trzeba uciąć. Dlatego, że my nie żyjemy przyszłością. My żyjemy tu i teraz. Wiara jest tu i teraz, a przyszłością naszą jest Jezus Chrystus, Jego dobry plan dla naszego życia. Amen.
I ja powrócę tutaj jeszcze do Genesis 44:30. Przeczytam fragment pisma. Teraz więc, gdybym przyszedł do twego sługi, mego ojca, a tego młodzieńca nie byłoby z nami, myślnik, ojciec zaś jest z nim całą duszą związany. Jakub miał swoją duszę związaną z synem Beniaminem. I to jest właśnie ta biblijna podstawa do tego, co w chrześcijaństwie nazywamy związaniem duszewnym, czy więzami duszewnymi, czy więź duszewna, jakkolwiek to nazwiemy, właśnie to przedstawia tą relację. I związanie duszewne czy więź duszy jest wtedy, gdy twój intelekt, wola i emocje łączą się z inną osobą i z jej duszą i z jej życiem tak naprawdę. Wtedy właśnie mamy do czynienia z relacją Bożą bądź niebożą. I widzicie, istnieje biologiczna podstawa więzów duszewnych, jak i również biblijna. A teraz przeczytam Samuela 18:1. Mówi o tym, jak dusza Dawida przylgnęła do duszy Jonatana. Pokochali się serdecznie jak przyjaciele. I związania duszewne czy więzi duszewne nie zawsze są złe. Kiedy owocem jest miłość, przyjaźń, wspólny Boży cel, Boża droga, jest to bardzo dobre. Natomiast szatan będzie chciał cię wprowadzić w toksyczne, współzależne, narcystyczne, oparte na przemocy seksualnej, fizycznej, emocjonalnej, represyjne związki, ponieważ takie więzy dusz są wypaczeniem celu, jaki Bóg ma dla ciebie. Jest to bardzo przykre, ale jest to prawda. Żyjemy w świecie, w którym panuje ciemność, panuje zło i jakby musimy kroczyć drogami Bożymi, a żeby kroczyć tą drogą Bożą, musimy mieć związki z ludźmi, którzy również chcą kroczyć drogą Bożą. I tutaj ja nie mówię o tym, żeby, tak jak Pan Jezus powiedział, nie możemy wyjść ze świata, tak, ale możemy się uchronić od złego, może Bóg nas chronić od złego, kiedy odcinamy się od ludzi, którzy nie są ludźmi wiary, którzy chcą sprowadzić nas z powrotem do grzechu, chcą nas wykorzystać, chcą kontrolować nasze życie i jakby wnosić w nie wiele, wiele złych rzeczy. I więzy dusz, tak jak mówiłam, są złe i są nieboże i są dobre Boże. I na przykład mamy takie dobre więzy dusz z mężem, z żoną, z dziećmi, z rodzicami, z pastorami, z liderami czy z przyjaciółmi.
Słuchajcie, jednak diabeł, jak wcześniej powiedziałam, te relacje wypacza. I w Kolosan 2:2 czytamy o zjednoczeniu się w miłości i poznaniu Jezusa. Amen. Czyli widzimy tutaj, że to zjednoczenie jest to więź, jest to więź. Bądźcie jednego myśli, bądźcie jednej myśli, jednego zdania, jednomyślnie krocząc jakby tą samą drogą, mając ten sam cel, mając przed oczami Chrystusa w wierze, amen, w uświęceniu, bez którego nikt nie ujrzy Pana. A więc widzimy tutaj, że nasza droga musi być wspólna, czyli wymaga to dobrych więzi duszewnych, dobrych. Nie można na świecie istnieć bez żadnego związania, dlatego że każdy kogoś ma, każdy jest w jakiś sposób z kimś bliżej, mocniej lub po prostu jakoś neutralnie, ale wszyscy jesteśmy gdzieś tam ze sobą powiązani i teraz chodzi, żeby budować te połączenia na jakby podstawie Bożej, żeby to były Boże połączenia, tak? Żeby mogły przynieść radość realną, wyzwolenie, żeby życie ludzkie było podniesione. Bóg podnosi ludzkie życie. Bóg nie chce widzieć ludzi tarzających się w grzechu, Bóg nie chce widzieć ludzi związanych, Bóg nie chce widzieć ludzi poniżonych, Bóg nie chce cię widzieć pokonanego, zmartwionego, zalęknionego, plotkującego. Bóg chce widzieć ciebie w zwycięstwie, że zwyciężasz, tak? Amen? Twoja wiara zwycięża ten świat, tak jak czytamy w Hebrajczyków, że ten, co zwycięża świat, jest właśnie wiara nasza. Jeżeli wierzysz w Chrystusa, dostajesz światło do swojego życia i wiesz, jaką drogą kroczyć i w jakie relacje wchodzić, bądź w jakie relacje nie wchodzić, a jakie relacje uciąć. Amen. I są ludzie, którzy tak naprawdę cię nie kochają. Chcę powiedzieć tutaj trochę, może jest to przykre, ale jest to prawda. Wiecie, prawda zawsze jest jak młot. <laughs> Ja mówię, że Słowo Boże jest jak młot, który kruszy skałę. I czasami jest dobrze zostać skruszonym, czasami jest dobrze jakby dostać takim <laughs> młotem na opamiętanie, na przywrócenie zdrowego, trzeźwego myślenia. I chcę Ci dziś powiedzieć, że są ludzie wokół Ciebie, którzy Cię nie kochają, dlatego że kochają na przykład rzeczy, które masz, kochają Twoje konto bankowe, wykorzystują Cię jak paliwo, bo mają realną korzyść z relacji z Tobą. Mają dostęp do rzeczy, z których mogą korzystać dzięki, w cudzysłowie, przyjaźni z Tobą.
Lub lubią cię złamać, ponieważ wtedy czują się lepiej z powodu ich własnego złamania. Czyli słuchajcie, zawsze ludzie zranieni, ludzie obciążeni, ludzie, którzy siedzą w grzechu, będą zawsze ciągnąć w dół innych. Oni nie mają realnej mocy do tego, żeby kogoś podnieść. Mogą to być pozory dobra, ale w rzeczywistości, jeżeli nie mają dobrych motywów serca, będą cię ciągnąć w dół. Amen. Więc to, co się dzieje, to są współuzależnienia, więzi dusz, gdzie te rzeczy nie zachęcają cię, lecz ci ludzie prawdopodobnie będą chcieli cię pogrążyć, byś się z nimi napił, byś zapalił, byś poplotkował, ponieważ chcą trzymać cię w zepsuciu. I to nie są twoi prawdziwi przyjaciele. Słuchaj, prawdziwy przyjaciel to przyjaciel twojej przyszłości i celów w Bogu, jaki masz. Prawdziwy przyjaciel pójdzie z tobą razem, będzie cieszył się z twojego szczęścia. Amen. Będzie ci błogosławił. Ja zawsze powtarzam jakby taką myśl, jeżeli nie życzysz komuś dobrze, to jak w ogóle możesz się o taką osobę pomodlić? To jest niemożliwe, słuchajcie. Niemożliwe się jest modlić o kogoś, mając <laughs> w sercu zazdrość, mając w sercu jakby plan pognębienia tej osoby, jeżeli realnie nie chcemy podnosić ludzi dookoła nas. Przyjaciel jest to przyjaciel twojej przyszłości i celu w Bogu, jaki masz. Jednak ci źli przyjaciele poniżą cię, aby utrzymać cię tak zepsutymi, jak oni sami są. I na szczęście Bóg daje nam narzędzia do walki i ogień Boży spada i wypala te martwe i suche rzeczy, które są z tobą połączone, a ty sam w swoim życiu musisz powiedzieć dosyć, koniec, kończę z tym, kończę ze złym stylem życia, amen. I chcę ci dziś powiedzieć, że Bóg ma dla ciebie nowe Boże więzy dusz. Bóg nie chce po prostu zostawić cię z pustką. On chce uciąć coś złego, ale na to miejsce włoży dobre, włoży lepsze rzeczy. I jeżeli zdecydujesz się oddać Mu, uciąć tą złą więź duszy, Bóg da ci dobrego męża, dobrą żonę, dobrego pastora, dobre relacje i będzie cię w tym błogosławił. Odczujesz realne błogosławieństwo Boże w swoim życiu. Słuchajcie, kochani, to jest prawda. Ja jestem przykładem tego na własnej skórze. <laughs> Doświadczyłam realnej pomocy Bożej, kiedy postanowiłam odciąć to, co mnie ciągnęło w dół. Kiedy postanowiłam unieść się ponad sentymenty, ponad jakieś chore związania duszewne, jakieś wspomnienia, emocje.
Postawić po prostu wszystko na jedną kartę, na Boga. I wtedy Bóg zaczyna działać. I wtedy sami jesteśmy zdziwieni i mówimy: wow, ile przestrzeni, wow, ile spokoju, wow, ile radości, wow, Panie. Halleluja, to jest życie. Amen. Wtedy zaczyna się życie, jeżeli zdecydujemy się odciąć te nieboże relacje. I muszę dzisiaj Ci też powiedzieć, zbadaj swoje serce, badaj swoje serce, dlatego że można sobie zadać pytanie, dlaczego człowiek przywiązuje się tak bardzo do nędzy, do biedy, do poniżania, do bycia gorszym? Dlaczego człowiek potrzebuje zawsze kogoś silniejszego, kto będzie górował nad tobą, panował nad tobą, będzie cię źle traktować? Czy jakby człowieku, czy potrafisz tylko funkcjonować w biedzie? Trzeba zadać takie pytanie sobie. I ja tutaj nie mówię o biedzie finansowej, natomiast mówię właśnie o biedzie mentalnej, umysłowej, emocjonalnej, duszewnej, gdzie często dochodzi do nadużyć, do czarów, do manipulacji, do kontroli, do narcyzmu. Amen. Jest manipulacja mentalna, to są czary. Biblia jasno nazywa to czarami, to są uczynki ciała. Więc wyrwij się, wyrwij się spod szkodliwego panowania. Powiedz dość, poproś Boga, Bóg da ci siłę, jeżeli narodziłeś się na nowo, jeżeli Duch Święty w tobie zamieszkał, Bóg tylko czeka. Bóg tylko czeka, aż powiesz: tak, Panie. Chcę pozbyć się dzisiaj z mojego życia brudu. Chcę pozbyć się śmieci, chcę pozbyć się obciążeń, chcę pozbyć się ciężaru. Amen. Wyrwij się, przetnij bezbożne więzy duszy. I kochani, Biblia mówi nam, że pies wraca do swoich wymiocin. I zadamy sobie pytanie, dlaczego pies miałby wrócić do swoich wymiocin? Bo psy faktycznie potrafią zwymiotować, a potem zjeść. I to jest obrzydliwe, to wiemy o tym. Natomiast dzieje się to z jednego powodu. Pies ma wyostrzony węch na niestrawione resztki jedzenia w wymiocinach. I on właśnie po nie wraca, by na nowo je zjeść. On je wyczuje swoim nosem. I tutaj jest pewna analogia, kryje się odpowiedź, dlaczego wracasz do toksycznej osoby, do kościoła być może, do którego nie powinieneś chodzić, gdzie doświadczyłeś nadużyć, gdzie był narcystyczny pastor. I to nie dlatego, że nie widzisz, że to wymiociny, tylko ciągle widzisz w tym trochę dobrego. Trochę dobrego. Trochę rzeczy, które były kiedyś twoim zdaniem pożyteczne dla ciebie.
I człowiek mówi sobie w swoim sercu, nie wszystko było takie złe. Nie wszystko było takie złe, tak? Przychodzą sentymenty. Przychodzi jakieś takie użalanie się nad sobą, użalanie się nad tą relacją, użalanie się nad tą drugą osobą. Szukacie jakby, że ta osoba nie była aż taka strasznie zła. No i w tym momencie zaczyna się właśnie powracanie. Powracanie do tego miejsca, do którego nie powinniśmy powrócić. I słuchajcie, ja w filmie pod tytułem, że Bóg ucina relacje, czyli jakby Bóg usuwa ludzi z naszego życia, to nie jest film, który agituje do nienawiści. To nie jest film, który agituje do izolacji. To jest film, który pokazuje, jak realnie zakończyć pewne destrukcyjne relacje w naszym życiu, ale mówi w nim również o tym, żeby modlić się, dlatego że Biblia nakazuje nam modlić się za tych ludzi, nie pozostawić ich, nie ubliżać im, nie mówić w zły sposób, ale modlić się za nich, modlić się za nich, błogosławić ich, żeby się nawrócili, żeby opuścili miejsce grzechu. Amen. I nie możesz pozwolić na to, by ta twoja, w cudzysłowie, odrobina dobra pozwoliła na nowo, byś wrócił do tego wszystkiego, z czego tak naprawdę Bóg cię uwolnił. Amen. Bezbożna więź duszewna potrzebuje być złamana, odcięta i jest to Boża operacja na tobie, byś był wolny. Jest to zachęta, byś wziął nożyczki, dosłownie, i odciął to. Po co masz zawracać do ludzi, którzy cię nie kochają, którzy nie dbają o ciebie, być może wykorzystują cię na różne sposoby, cieleśnie, emocjonalnie lub do swoich celów. A ty sam możesz być wolny i nie musisz żyć przeszłością, której już tak naprawdę nie ma. Być może nie uwolniłeś się od ludzi narcystycznych, od toksycznej osoby, tyrana, jednak w myślach wciąż jesteś związany i coś pcha cię w kierunku tej osoby. Być może uwolniłeś się od złego przywództwa w kościele, liderów czy pastora, który cię wykorzystywał i działał pod wpływem ducha czarów, ale wciąż w tobie jest jakiś punkt kontaktu, jakiś związek w duszy i w myślach. Może twoje serce tęskni za emocjonalnym połączeniem, jeśli to był były mąż lub żona. Być może wracasz właśnie do tego w myślach. Chcę ci dziś powiedzieć taką receptę. Przestań podlewać martwe rośliny. Amen? Jak to wspaniale brzmi. <laughs> Przestań podlewać martwe rośliny. Z podlewania martwych roślin nic nie ma. I kochani, chcę jeszcze powiedzieć na koniec, że nasza dusza jest jak taki bank wspomnień. I czasem te wspomnienia mogą przyjść i to jest normalne.
Lecz jeżeli te myśli stają się obsesyjne i ty słabo sobie z tym radzisz, albo widzisz, że to ciągle do ciebie przychodzi, to trzeba to uciąć. Wyrzeknij się toksycznych relacji, które sprawiają, że toniesz. Utnij to. Bóg ma dla ciebie potężne obszary wolności. Amen. On jest dobry. On jest dobry. On wyprowadza swoje owieczki na szerokie miejsca, mówi słowo, i daje im życie w obfitości. Kochani, bardzo dziękujemy za uwagę. Myślę, że to słowo jest bardzo pomocne dla naszego życia. Napierajmy na to, co dobre. Twórzmy dobre Boże połączenia, dobre relacje z ludźmi i tak jak mówiłam, utnijmy to, co nam szkodzi. Pewne relacje muszą się zakończyć, pewne muszą zostać ucięte, pewnych nie należy podejmować, dlatego że Biblia mówi nam jasno, nie stawajcie się niewolnikami ludzi. Amen. Amen. A więc życzymy wam dzisiaj wolności w Chrystusie. My już pomalutku pojedziemy dalej. Myślę, że ta panorama jest piękna. <laughs> Piękna. Tutaj widać spory kawałek Cieszyna. I lubimy tu przyjeżdżać, lubimy tutaj spędzać czas i patrzeć właśnie na to miasto i modlić się tutaj z tego miejsca również o przebudzenie nad miastem. Także żegnamy Was serdecznie.